Siemka, z tej strony Brasołdy witam Was w kolejnym odcinku z Alone in the Dark. Jak ostatnio pamiętacie, skończyliśmy sobie rozdział czwarty. Nie wiem, czy sobie ostatecznie podzieliłem w końcu ten odcinek na dwie części, ale wydaje mi się, że chyba nie. Postaram się bynajmniej jeszcze wyciąć część, gdzie szukałem tam e, wyjścia. Hmm, mamy Grace, okej? Okay. Was he in there with you, Miss Hotwood? Is up. Heard you almost painted the foyer with your own blood and guts. <laughs> Good to see you <laughs> still in one piece. Stick around, will you? It's going to be an exciting.

is he all right mm, he's a little strange but everything else is back to normal Mhm. Mm really i broke the pact i don't know what you did but it worked let's see you standing up miss jeremy are you okay i'm so sorry for hurting you how can you ever forgive me emily i missed you so i do hope you'll stay with me for a while uncle what's wrong is it anesthesia he he seems so meek i wish that was the case it turns out that you managed to lobotomize him it's actually quite impressive considering your technique this is permanent you sacrificed a piece of his mind to save the whole. It's a little like treating a bad knee by cutting off the leg. It's blunt, but it works. That's terrible. Perhaps. But at least he won't suffer anymore. Do you remember the dark man, Jeremy? Ah, yes. Where did he go? I hope he is doing alright. You see? With a violent stab, you made any future treatment quite redundant. I assume you will be bringing him with you back to New Orleans. I will. I just need to find detective Powrót do normalności. Zerwij pakt z mrocznym mężczyzną. Okej, okay, czyli to jednak oficjalne, że zerwaliśmy ten pakt. I'll be back soon, Jeremy. Then we'll go back to the city. How fun! I do like riding in the motor car. Is there any chance he'll relapse back to his previous condition? None at all. He is forever None at all. cured from all worries and other difficult feelings Have you seen detective Cornby I'm sure he's around here somewhere. Gdzie prot tam w ogóle siedzi. Zaraz do Well done, Miss Hartwood. You officially made Dorsetto the dullest place in existence again. Oh, thank you. Happy to be of service. Have you seen Detective Carmby anywhere? <laughs> Still tasting a lovable Palooka around, are you? I'm sure you'll find him. Czy mogę do ciebie, gdy wrócę do miasta? Jesteś za słodka, pani Hartwood. Czekam na przeczytanie o twojej tedious rutynie. Już nie muszę z tobą gadać. Dobra, jeszcze z panią Thompson trzeba pogadać. Good to see you're still with us, Miss. Are you hungry? No, thank you. I'm still a bit woozy. Ooh, is that gumbo? I make it every year. We set up a little feast by the wishing tree and start a new year together. Have you seen Mr. Carmby? I haven't seen him for a while. Maybe he left. I almost forgot this was here. Very hard to settle, you know. Almost time to call on her. What is it that you do? Is it like the voodoo rituals you read about in the papers? I don't know, miss. I never saw one up close. My family has always been suspicious of the hoodoo. You haven't seen Detective Carmby, have you? No. And I hope he stays away. I don't think he would understand what is about to happen here. Dobra. Pogadajmy jeszcze z you know here? Just a little ceremony we do each year on the eve of St. John. We raise our glasses to the old wishing tree here and ask for a better year. Is it all for show? Or do you actually believe the tree can help? Well, I guess some of us do. I mean, Lottie and Mags are pretty invested. Taking it a little too far, you know. Sounds like you might be in a cult. Yeah, I can see how you think that. Grace, what, what are you doing? Still well, preparing for the ceremony. This time, she will come. I'm sure of it. Who's coming, Grace? The black goat of the woods, the mother of a thousand young. I hope you find what you're looking for, Grace. Whatever it is that you need. That's a terrible thing to say.

Dobra, jeszcze się upewnimy, że z nikim nie mogę nawet pogadać później czy coś.

Jestem taki zdezorientowany WHAT THE FUCK What the hell? Co oni jej robią? Wiem, że ona jest jakaś dziwna, ale bez przesady, żeby ją wieszać <laughs> Co jest? O cholera. What the fuck? Edward, może byś mi pomógł? Pozdykają, serio? Takie zakończenie będzie. Okej, okay, takich finisherów to jeszcze nie, nie widziałem w tej grze. Ale no, będzie mocno. Powstrzymaj czarną kozę z lasu. Dobra, upewnijmy się jeszcze o matku biednarów. Doktor Ruth. No, Ruth. Dziękuję. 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 Tutaj chyba Albo no i nie Ej serio nie mam nigdzie przejścia A ja jestem ślepy, Ok. <grymne> Nic nowego Wszystko po staremu Gdzie jesteśmy? No tak, niby No czy nam się uda uciec? Kurde, mogłem się wyleczyć, zanim ten. Tam jeszcze miałem trunki, jakby nie patrzeć, nie? Musi się podchylować do pełna. Dobra, ja muszę te pryszcze mu. Zwalić. Cholera Okej, okay, tego się nie spodziewałem Szczerze Świecznik A, oh fuck! Chodź, przeładuj. Przeładuj, szybko! What the fuck? Ile ich tu jest?! Kurde, myślę, że to jakiś mołotow czy coś. Ale dobra, byli ten. What the fuck?! Dobra, dupa, umrę. Masz kamienie. Tak. Chociaż mogę przechodzić przez te macki O cholera O cholera Ty ich pozabijaj. Wydaj się na coś. Ale nie mnie. Emily, are you alright? I don't understand anything that just happened. What mm -hmm. was that? The whole gang was a cult dedicated to something called the Black Goat of the Woods. I've been trying to gather as much information as I could. It was only after you started talking about monsters that I thought maybe there was some truth to all the nonsense I was finding. Where's Jeremy? Uncle, are you alright? everything is out of order this isn't the way the story goes i shouldn't be alive don't say that you made it out be happy okay hey, you're doing all right it wasn't what i expected but you can't always get what you want

szczerze za krótka gra. Ale fabuła spoko. Naprawdę. Taka inna. To właśnie się wywodzi z mitologii Cthulhu. W bezpiecznym miejscu w centrum uratuj nowy Orlean przed czarną kozą. Dobra, słuchajcie. W taki sposób właśnie skończyliśmy sobie kampanię Emily. Na następnym odcinku będziemy się brać za kampanię Jeremiego. Boże, jakiego Jeremy'ego, Edwarda Karnbiego, czyli właśnie naszego detektywa, z którym tutaj przyjechaliśmy. Ehm, ma być parę różnic, ale ponoć nie ma ich jakoś bardzo dużo. E, tak więc zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie w praniu. Tak więc e, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie właśnie sobie zaczniemy, tak jak Wam mówiłem wcześniej, e, kampanię Edwarda, Yy, Karnbiego, tak więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Alone in the Dark.